Błędy zdarzają się nawet w najlepszych interfejsach. Istnieje duża szansa, że użytkownik w jakimś momencie interakcji z Twoim interfejsem również utknie i napotka błąd. Niestety błędy negatywnie wpływają na dobre samopoczucie, dlatego warto im zapobiegać. Najlepszy komunikat o błędzie to taki, który nigdy się nie pojawia. Twoim zadaniem powinno być takie zaprojektowanie interfejsu, by zniwelować błędy, zanim się pojawią. Jest to szalenie trudne zadanie i wymaga pracy i zgrania całego zespołu, zarówno projektantów, jak i programistów. Podam Ci teraz przykład komunikatu o błędzie, którego możesz uniknąć, współpracując po prostu z programistą. Załóżmy sytuację wgrywania zdjęcia, czy to będzie serwis z ogłoszeniami, czy też jakiś portal typu social media. Umieszczasz zbyt duży plik i otrzymujesz taki komunikat o błędzie. A przecież przed wgraniem zdjęcia wystarczyło dodać prosty komunikat informujący od razu przy przycisku do wgrywania zdjęcia. Zapobieganie błędom to przede wszystkim jasny przekaz w interfejsie. Zobacz sobie to na faktycznym przykładzie. Odświeżmy to sobie i przejdźmy sobie, powiedzmy tutaj. Mamy tutaj, gdy klikasz na dodaj zdjęcie, wyświetli Ci się tutaj po prawej y, funkcja informująca, tak, że y, możesz dodać pliki w takim i takim formacie i mają, mogą mieć rozmiar do pięciu mega. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Wgrajmy sobie jakieś zdjęcie, powiedzmy ze sklepu. I tutaj właśnie jest to przykład, o którym mówiłem, tak, czyli to możesz dodać piętnaście zdjęć w formacie J P G, P N G i tak dalej, maksymalnie dwa mega. Tak więc zobacz, dodając ogłoszenie, oprócz tego, co tutaj mówiliśmy o tym zdjęciu, ile jeszcze możesz w stanie wychwycić błędów, tak? Przy nazwie, zobacz, masz tutaj funkcję informującą, ile jeszcze znaków możesz wpisać, tak? Tak więc znów kolejny błąd tutaj jakby zniwelowany. Użytkownik od razu wie, ile może sobie tutaj jeszcze pozwolić na pisanie. Zobaczmy sobie Tutaj tak samo, zobacz, tak. Widzisz, od razu widzisz, ile zdjęć możesz, ile znaków jeszcze wpiszesz. Tutaj masz przy zdjęciach taką funkcję informującą, którą tworzy mikrokopia. Jeśli nie masz przygotowanych zdjęć, możesz dodać je później. Tak więc uspokaja użytkownika, że jeśli na przykład nie przygotował sobie jeszcze gdzieś zdjęć, to nic się nie dzieje, ponieważ będzie mógł edytować to ogłoszenie i dodać je później. I bardzo mi się podoba również ta funkcja informująca, Twój adres e-mail nie będzie widoczny publicznie. Tak więc często właśnie podając jakiś tam adres, powiedzmy zastanawiamy się, czy ktoś go zobaczy, czy nie będziemy wysyłać, czy nie będziemy otrzymywać spamu, a tutaj od razu te nasze obawy są wyjaśnione właśnie dzięki krótkiej, zwięzłej mikrokopii. Tak więc widzisz, ile jakby błędom, błędom i ilu obawom może pomóc dobrze napisana y, mikrokopia. Dobra, idąc dalej, jeśli mówimy o takim przewidywaniu y, błędom, to czy użytkownik wie, że na przykład w haśle potrzeba wpisać znak specjalny? Czy użytkownik wie, że na przykład pole formularza nie akceptuje wpisania spacji, zwłaszcza na przykład przy numerze konta, czy też przy podawaniu numeru telefonu? Wyjaśnij to, zanim użytkownik wpisze nieprawidłową wartość. I chcę Ci tu podać przykład znanego portalu, gdzie przy rejestracji mamy adres e-mail, podajemy sobie hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, trudne hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, nic się nie dzieje, tak? Klikam i klikam zarejestruj się. I dopiero po kliknięciu w przycisk zarejestruj się wyświetla błąd i przerywa przepływ użytkownika przez rejestrację. A przecież wystarczyłoby dodać prosty komunikat, że hasło nie może być krótsze niż osiem znaków przed wysłaniem, tak? Tutaj od razu napisać przy formularzu. Kolejnym przykładem jakby takiego niwelowania błędów jest kalendarz. Przejdźmy sobie na jakąś stronę, gdzie możemy zarezerwować wycieczkę, pokój, nieistotne, i kliknijmy sobie przyjazd. I teraz spróbujmy wybrać datę z przeszłości. Czyli wybór taki, takiej daty tak naprawdę oznaczałby błąd, tak? Ale zobaczmy, jak to tutaj rozwiązano. Widzisz? Mamy tutaj jakby zupełnie inny kontrast, kontrast yy, jakby niski, tak? Poszarzony.
Pola są bardzo jasno szare i dzięki temu użytkownik nie popełni błędu, wybierając datę, omyłkowo datę z przeszłości. Tak więc lepiej jest minimalizować ryzyko wystąpienia błędu, niż pisać komunikat zwrotny o błędzie i jego naprawie. Błąd zawsze przerywa przepływ pracy, nawet jeśli jest tylko drobnym poślizgnięciem. Zapobieganie błędom jest lepsze niż dobrze zaprojektowany komunikat o błędzie. I tutaj jeszcze jeden przykład sobie stworzyłem właśnie takiego typowego mm, formularza do y, wgrywania ogłoszenia. Zobacz, ile błędów możesz y, przewidzieć, tak? Do pięćdziesięciu znaków, do dwustu znaków. Y, tutaj uspokajasz, numer widoczny publicznie lub niewidoczny publicznie. Użytkownik od razu wie, że podając numer będzie on widoczny w ogłoszeniu, czy też nie. I tutaj wymóg dotyczący zdjęć, ile może wgrać, jaki, jakie formaty i czy klikając przycisk dodaj ogłoszenie będzie ono od razu widoczne publicznie, czy może będzie dostępne najpierw jako szkic. Wszystkie te obawy, wątpliwości możesz wyjaśnić za pomocą prostych komunikatów mikrokopii. I tutaj jeszcze jeden przykład. Zobacz, na ten numer otrzymasz kod potwierdzający. Jakby yy, taka, takie wyjaśnienie obawy użytkownika, po co im mój numer telefonu, i przy polu hasło, właśnie to, o czym mówiliśmy, hasło, yy, więcej niż osiem znaków oraz znak specjalny. I to tyle, jeśli chodzi o takie przewidywania yy, błędom. Mam nadzieję, że w tych krótkich jakby przykładach wyjaśniłem Ci, o co tutaj mi chodziło w tej lekcji, że warto jakby za pomocą mikrokopii pomagać sobie i tak naprawdę zapobiegać błędom.